No siema, siema widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Gamerowy Kubek i zapraszam was do oglądania. A w tym filmie będziemy sobie jeździć w BeamNG Drive na mapie Polish Roads BMW E36 w Cabrio. Dlatego bez zbędnego przedłużania zaczynajmy! Jak to fajnie chodzi. Dajemy D i jedziemy. No to jak miałem pierwszeństwo, no jechałem. No brawo. Dokładnie jeszcze stań na awaryjnych, no. A tam się pościg robi. Więc my, widzowie, czekajcie. Damy sobie szybki i jedziemy. No. Nie to. No chłopie, no co ty robisz, no? Trzeba gościa wywalić.
Jeszcze widzę, podjedziemy <clears throat> do Dominosa i sobie kupimy tego. Kupimy sobie coś do picia, bo jest upał. Jesteśmy już w Cebulówku, a tutaj akurat jest Domino. No i jak to bez kierunkowskazu? No właśnie. A ten elegancko kierunkowskaz włączył. O, policja. Skręca, a my jedziemy. I też musimy się postarać nie rozdupić naszej Beci. O, patrzcie widzowie, żółte auto! O. I jest gdzieś miejsce? O, tu jest. No, i elegancko. Parkujemy. Gasimy i wychodzimy. A dobra, Daszek, możesz sobie zostać. Moja rejestracja. Czemu? To widzę, widzimy się za chwilkę.
Meanwhile.
Dobra widzowie, ja już po zakupach. Wracamy do naszej Beci. I jedziemy dalej. Ach, jak ta Becia fajnie wygląda. Palimy. O, jest rozgrzana, bardzo dobrze.
Dobra, równo po progu w miarę było. Sobie, widzę, pojedziemy nad jeziorko na chwilkę. Bo tutaj znam takie fajne jezioro. Tu mamy parking. W sumie to jest też fajny plac do driftowania. Akurat mamy tył napęd. O, prawie uderzyliśmy. O. I parkujemy. Wychodzimy i idziemy się po plusku, plusku, pluskać. I... O! Ua. Plusku, plusku, plusk. Wow! A pan Martin nas zrzuca. Podejdziemy sobie tutaj na pieszo. A nas policja jeszcze widzę nie... Tam jest wodospad! O kurde! O kurczaczki wieprzowe! Normalnie mamy wodospad i rzeczkę. Jakie fajne! To mnie twórca mapy zaskoczył. Serdecznie go pozdrawiam w ogóle. Teraz widzę, wsiadamy do naszego BMW i jedziemy do domku.
Och, jak fajnie sobie. Czekajcie, kontrolę trakcji by trzeba było wyłączyć. Tylko jak tu się wyłącza kontrolę trakcji? No bo ja wiem, nie wiem. Idziemy, widzowie, do domku. A uwaga, bo tutaj są takie dziury, że może nam wał napędowy pęknąć. Czekajcie, to... Nie tu. O tu. No chłopie, coś ty zrobił? No ja! Jeszcze mi auto bit. No aha! Za co niby? No kurde, ta policja we mnie trzasła i co? I to dziś moja wina. No ja. Dobra. Więc widzę, mojej żonki nie ma. O, czekajcie, bo zapomniałem zgasić. No więc widzowie, tym pięknym akcentem BMW kończymy ten film. Dzięki za oglądanie i cześć!